I witam Państwa ponownie. Tak jak wcześniej wspomniałam, dziś moim Państwa gościem jest poseł na Sejm R P Marek Matuszewski. Witam, Panie Pośle.
Dzień dobry Państwu.
Panie pośle, zaprosiłam Pana dzisiaj do studia, aby porozmawiać o powiatowym marszu w obronie telewizji Trwam i wolnych mediów w Polsce. Panie pośle, była Warszawa, Gdańsk, Łódź, Olsztyn, Poznań, Wrocław, Tarnów. Tych miast można by było wymieniać. Przyszła pora na Zgierz?
Przyszła pora na powiatowy marsz w obronie telewizji Trwam powiatu zgierskiego. W najbliższą sobotę, piętnastego sierpnia o godzinie siedemnastej na placu Jana Pawła drugiego. Wszyscy zapraszamy wszystkich mieszkańców Zgierza i powiatu zgierskiego na protest w obronie telewizji Trwam. Jeszcze raz podkreślam, godzina siedemnasta rozpoczyna się ten marsz i przechodzimy do kościoła Matki Bożej Różańcowej. Tam odbędzie się msza święta. Mszę świętą będzie celebrował biskup Adam Lepa. I później po mszy będą przemówienia, składanie kwiatów.
To ogromna uroczystość, bo jeżeli <clears throat> taką mszę celebruje ksiądz biskup, będzie dużo ludzi. Jak Państwo myślą, jak będzie, jaka będzie frekwencja?
Wydaje mi się, że będzie dużo ludzi, bo y, większość y, Polaków, co za tym idzie mieszkańców powiatu zgierskiego, to katolicy, a uważamy, że katolicka telewizja, telewizja Trwam jest dyskryminowana, więc można powiedzieć, że to my jesteśmy dyskryminowani. Będziemy w tym marszu protestować przeciwko decyzjom Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji.
Zacznijmy może od początku, bo nie każdy wie, o co chodzi. Chodzi o to, że telewizja Trwam nie będzie w paśmie telewizji naziemnej w multipleksie.
Dokładnie.
Było odwołanie. Na razie Państwo protestują za pomocą marszów. Czy jest też jakiś inny sposób?
Oczywiście są też drogi prawne, gdzie są odwołania, kierowane są sprawy do sądu, ale marsz to jest taki wyraz, taki protest katolików, mieszkańców przeciwko takim decyzjom. Wiemy też przecież i zapraszamy też wszystkich do Warszawy dwudziestego dziewiątego września odbędzie się też potężny marsz w Warszawie. Te marsze są po to, aby pokazać tym, którzy decydują o koncesjach, że nie godzimy się z takimi decyzjami, że się dyskryminuje katolików. Z tym też się nie godzimy. Będziemy protestować, nie boimy się, wychodzić na ulicę, bo uważamy, że miarka się już przebrała. Po prostu dość. Nie ma zgody na to, żeby dyskryminować media. Media, media katolickie są bardzo ważne i absolutnie nie będzie zgody na to, aby dalej postępować tak, jak postępuje Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji, że na multipleksie nie ma miejsca dla telewizji Trwam.
Członkowie Krajowej Rady są powołani przez Bronisława Komorowskiego, prezydenta, czyli to jego trzeba obwiniać za niechęć do telewizji Trwam?
No, ja uważam, że pan prezydent Komorowski ma duże możliwości prawne, aby móc zaradzić tej sytuacji. Niestety widzimy i słyszymy, że pan prezydent Komorowski absolutnie tutaj nie stoi po stronie prawdy, po stronie demokracji, tylko no, nie zabiera w zasadzie głosu w tej sprawie.
A brak płynności finansowej zarzuca się telewizji Trwam.
To jest
To prawda, nieprawda? Wyciąganie czegoś?
absolutnie, to są bajeczki, to są bajeczki, bo inne telewizje komercyjne, które mają no, o wiele gorszą sytuację finansową, dostały te koncesje na multipleksie, więc tym bardziej dziwne, dlaczego telewizja Trwam, która ma dobrą sytuację finansową, nie dostaje. Powód jest prosty: dokuczyć katolikom. Chciałbym też powiedzieć, że i zaprosić wszystkich na ten marsz, którzy są niezadowoleni też z sytuacji, jaka jest w Polsce, jaka jest w powiecie zgierskim, bo to będzie marsz przeciwko decyzjom rządowym, chociażby tym decyzjom, które spowodowały, że emerytura będzie dopiero w, w roku sześćdziesiątym siódmym danego człowieka, który przepracował. To jest po prostu y, tragedia. Przecież wiemy, że w wielu krajach, chociażby we Francji, blisko od nas, obniża się wiek emerytalny. Obniża się, a nie podwyższa. U nas dopiero jak ktoś przepracuje sześćdziesiąt siedem lat, będzie miał emeryturę. Przeciwko temu będziemy protestować. Z takich lokalnych spraw chociażby prywatyzacja naszego zgierskiego szpitala powiatowego. Jesteśmy przeciwko temu i też chcemy w, w tym marszu dać po prostu głos przeciwny takim decyzjom, jakie tu są podejmowane na szczeblu powiatowym. Po prostu uważam, że mieszkańcy powiatu zgierskiego, Zgierza, nie mogą już wytrzymać tej sytuacji, jaka jest w Polsce. Bo telewizja Trwam to jest taki przykład pierwszy, ale ogólna sytuacja w kraju zmierza do tego, że coraz więcej ludzi będzie wychodzić na ulicę i będzie, będą protestować, bo nie mamy innego wyjścia po prostu.
Panie pośle, o ile P O Z sprawa no już jakby Mleko się wylało, można powiedzieć, ponieważ no, ta, ona się przekształca i w spółkę. Natomiast no, telewizja Trwam, jeszcze jest jakaś szansa, że może coś się zmieni, ale jeżeli chodzi na przykład o, e, o wiek sześćdziesiąt siedem, może gdyby zorganizować tylko marsze pod egidą, precz z emeryturą e, po sześćdziesiątym siódmym roku życia, to może więcej ludzi by wzięło w tym udział, bo może nie chcą po prostu iść na taki marsz ze względu na to, że będzie mówiono o telewizja Trwam. Może wtedy by się połączyli ludzie, którzy mają i poglądy prawicowe, lewicowe, ale też takie e, centralne.
Ja, ja zapraszam wszystkich, którzy nie godzą się z tą polityką, którą tworzy rząd Platformy Obywatelskiej, jeśli chodzi o emerytów. Zapraszam wszystkich emerytów i potencjalnych emerytów, bo protestujemy. Ten podstawowy protest to jest oczywiście brak koncesji na multiplex dla telewizji Trwam, ale zapraszamy wszystkich tych, mówię, którzy są niezadowoleni z polityki, jaką prowadzi rząd i w konsekwencji z warunków życia, jakie Polacy mają, jakie mają zgierzanie, jaką ma, jak, jakie mają wszyscy w powiecie zgierskim. Przecież to jest powiat, który powinien kwitnąć. To jest powiat, który za chwilę no, ma przecież możliwość komunikacyjną najlepszą prawie że w Polsce, bo przecież tu będą, będzie skrzyżowanie autostrad. Ale widzimy, że nie są wykorzystywane te możliwości. Przecież z tego powinni skorzystać mieszkańcy Zgierza i powiatu zgierskiego. Widzimy, że centralne decyzje władz są takie, że absolutnie nie zachęcają do inwestowania, do inwestowania w Polsce w tych miejscach. Są inwestycje, widzimy gdzieniegdzie, ale to jest za mało. Tu powinno być o wiele więcej inwestycji, bo powiat zgierski, pani redaktor, to jest, można powiedzieć, pierwsze miejsce ex aequo z jeszcze jednym powiatem w województwie łódzkim, jeśli chodzi o wysokość bezrobocia. A jeśli chodzi o młodych ludzi, robiłem taką analizę, to, to jest już miejsce pierwsze. Najmniej pracy jest dla młodych ludzi w powiecie zgierskim z całego województwa łódzkiego. No to, to można po prostu, no, no co mają zrobić młodzi ludzie? Wyjeżdżać na zachód? Ludzie, którzy się kształcą, chcieliby tutaj pracować, rozwijać miasto Zgierz i okolice, no, z przymusu ekonomicznego są wypychani.
Panie pośle, obecna kadencja Rady Powiatu to <clears throat> koalicja P O S L D, poprzednia to był PiS i S L D. No ale obecna władza mówi, że wcale ta poprzednia kadencja nie była taka dobra.
Ja powiem tak, poprzednia koalicja to nie była koalicja, to żeby była jasność, nie było podpisanej żadnej umowy koalicyjnej. Yy, W tej koalicji był tylko jeden młody człowiek, znaczy koalicji, no w, tej, w tym partnerstwie, że tak powiem, pan Karpiński, który, no podkreślam, no, maturę ten człowiek robił w wolnej Polsce już. To był jedyny przedstawiciel lewicy w tej koalicji. To żeby tak była jasność. W tej chwili to jest spisana koalicja Platformy i S L D. No jest to zła koalicja, pani redaktor. No przecież słyszymy y, chociażby nasz y, piękny ośrodek kultury, ten na Długiej, powiatowy. No, jak wiemy, widzimy te, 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 te szarfy żałobne tam. Y, Jeżeli się zamyka kulturę, jeżeli się mówi, mówi się już, że niektóre szkoły w Zgierzu powiatowe mogą być zlikwidowane lub połączone w najlepszym wypadku, to powiem tak, no to źle się dzieje, bo kultura, bo szkolnictwo to w każdym narodzie jest na pierwszym miejscu. No to jak to jest? No u nas to się ma likwidować i koalicja Platformy z, P, z S L D próbuje to zrobić. My jako PiS, my jako absolutnie byśmy się na takie y, sytuacje nie zgodzili.
A gdyby PiS był w koalicji, to co by zrobił? To gdzie szukać oszczędności?
Podkreślam, trzeba szukać oszczędności w przykładowo przeroście zatrudnienia w powiecie w wielu miejscach.
Bo wiadomo, budżet nie jest z gumy.
Tam trzeba szukać oszczędności. Nie będę tu opowiadał, ilu znajomych tak zwanego królika, królik to Platforma Obywatelska, tam pracuje. Można powiedzieć, że wiele nowych miejsc pracy, jakbyśmy sprawdzili teraz, od momentu, kiedy pan starosta rozpoczął swoją kadencję, to dziewięćdziesiąt procent tych ludzi jest powiązanych z Platformą i jakaś część z S L D. No to jest taka polityka obecnego pana starosty. Ja już nie będę mówił o wybitnych y, politykach Platformy, chociażby o jednej pani radnej z sejmiku y, naszego województwa łódzkiego, z Aleksandrowa Łódzkiego, która pracuje też y, w starostwie. Po prostu wielu polityków. To trzeba zmienić. Absolutnie na, na takie rozwiązania nie wolno się godzić.
Panie pośle, no nie ma tutaj pana starosty Krzysztofa Koznackiego, żebyśmy mogli też mówić o tych problemach, więc skupmy się. Póki co PiS będzie dalej dążył, żeby jednak wygrać kolejne wybory do powiatu, żeby za, być w koalicji i, i rządzić inaczej, podejmować inne decyzje.
Oczywiście my uważamy, że jest tak źle w powiecie zgierskim. Chociażby dam przykład, ostatni przykład, gdzie w Głownie podejmowana jest decyzja na, na sesji Rady Powiatu Zgierskiego, gdzie się likwiduje Piękny ośrodek prywatyzuje się, gdzie mo- mogą mieć, że tak powiem, swoją ostoję ludzie starsi, ludzie chorzy. Taki dom, który był do tej pory powiatowy, prywatyzuje się. Mamy informację, że ten dom powinien minimum kosztować osiem i pół miliona. Jest sprzedawany za cztery miliony około z wolnej ręki, podkreślam, z wolnej ręki, bez przetargu. Na to godzi się Rada Powiatu Zgierskiego. PiS oczywiście jest przeciwko, ale nas jest za mało. To są rozwiązania pana starosty. Uważam, że to są bardzo złe rozwiązania dla, dla powiatu i mieszkańców powiatu zgierskiego i w związku z tym na pewno my będziemy aktywną politykę robić, pokazywać te potknięcia pana starosty Platformy Obywatelskiej, żeby za dwa lata zmienić i naprawić tę sytuację w starostwie.
Dziękuję Panu za rozmowę, dziękuję Państwu za uwagę. Tak jak wcześniej wspomniałam, dziś moim i Państwa gościem był Marek Matuszewski, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Dziękuję, proszę o pozostanie z nami.
Dziękuję uprzejmie.